Czy nas widać, czy nas słychać?
Widać czy słychać?
Widać, nie widać? Na pół widać? Widać.
Dzień dobry.
<laughs>
Dzisiejszy odcinek trochę nietypowo, bo jesteśmy w kuchni. Młodzi wyjechali. Teraz wyjechały dziewczyny, także zostaliśmy tutaj sami.
Taka kolej rzeczy.
Taka kolej rzeczy. Zostały jeszcze bliźniaki. No,
Bliźniaki na studia wracają, więc na koniec września.
bliźniaki mają jeszcze chwilę tu czasu i ewakuują się, także zostaniemy tutaj.
Ewakuacja?
No, w grudniu to będziemy pewnie tu sami.
Nie, nie, na grudzień przyjeżdżają ludzie na róże, więc będzie ich więcej. Zobaczymy, jaki będzie.
Na górze róże, na dole fiołki.
Fiołki. <laughs>
Tak jest. A tu na samym początku od razu zapytam. Były pytania dotyczące subskrypcji. Słuchajcie, my nie mamy na to wpływu. To wy musicie patrzeć. Ja wiem, że tam, bo sam zresztą jak mam zasubskrybowanych inne kanały, znaczy inne kanały jak mam zasubskrybowane, to wiem, że też są z tego tytułu problemy, bo widzę, że zaczynają mi nie przychodzić wiadomości i muszę samemu tam wchodzić i jeszcze raz się poprawiać, bo jakby tam macie te dzwonki różne rodzaje i mi po prostu tam się gdzieś przesuwa.
Niewielu mamy, nie? Informacji. No.
To w waszej inwencji po prostu musi być. Jeżeli tam się uda, no to będziemy bardzo dźwięczni.
A jak nie, to...
Dzisiejszy dzień był trochę ciężki. Trochę było bobu, ale daliśmy radę i nasz kolega, Holender Charlie, dał nam fasolkę.
Z ogródka.
Z ogródka.
Bez pestycydów.
Bez pestycydów, bez...
Bez chemii, panie.
Jak nie po holendersku, nie?
No. <laughs>
To tu, proszę bardzo, a tu jest dla mnie siemię lniane. Natalia się tutaj raczy od Kamili aronia.
Od Kamilki, Aronia.
Także jakiś tryb sportowy weszliśmy, czy co to, jak to? Nie, nie, bo niektórzy jak niektórzy wchodzili na tryb sportowy, to później końce były, no.
Ale sportowy... Znaczy nie, my tryb sportowy mamy 9-godzinny tutaj, więc to naprawdę...
No tutaj trochę się ostatnio zaczęliśmy, tak paluchem to zrobię. Ostatnio zaczęliśmy więcej mieć rzeczy suszonych, czyli suszymy. No i bez tabletki, jak to wyciągamy, to słuchajcie, to się tak pyli.
No.
Jakże ktoś sobie coś takiego ładuje do domu, to są rzeczy...
Nie, akurat to, co my dzisiaj pakowaliśmy przez 3 godziny, to jest do bukietów.
No niech będzie do bukietów. No nie wiem, ja bym takiego bukietu nie chciał, bo mnie by po prostu od razu strzeliło. No masakra. Dzisiaj oczy, wszystko, także tabletki i tabletki.
Mhm.
No nic. Tak wygląda nasz wieczór popołudniowy. Natalia zrobiła jeszcze nuggetsy.
Nuggetsy.
No i my tutaj pomału się szykujemy do spania, bo jutro pobudka o...
40.
Tak, a o której mnie dzisiaj obudziłaś?
Ty, wiecie, kopnęłam go w oko?
No właśnie.
Gdzie ja cię kopnęłam dzisiaj?
Jak mogłaś mnie kopnąć w oko?
Niechcący.
No przecież...
Ale w twarz dostałeś ze stopy.
No dostałem z łokcia. No.
Nie, ze stopy, bo ja spałam w nogach u ciebie, bo nie mogłam zasnąć normalnie. <laughs> Dostał kopa.
Słuchajcie, wyłapałem takiego lepę jeszcze...
Coś mi się przyśniło i dostał. <laughs>
I nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. A teraz się dowiedziałem, że to skopa dostałem.
Ale od razu przeprosiłam. Ty, ale przeprosiłam cię.
<laughs> No okej.
O, Wojtas idzie.
Idzie Wojtek, także dobrze. Zostańcie z nami.
Powiedzcie, czy chcecie zobaczyć Wojtka.
Wojtek się nie chce pokazać na pewno, bo wygląda, jest zmęczony po pracy.
<laughs> Ale no nie dziś, może innym razem.
Zobaczymy, co będzie dalej. No właśnie. No właśnie. My za chwileczkę zabieramy młodych na wycieczkę. Jadą z nami. A tutaj właśnie jest to miejsce przygotowane. Szybko musieliśmy opróżnić z suszonek i przygotowywaliśmy miejsce na cebulę. Tutaj jest specjalny, są otwory do wentylowania tego całego pomieszczenia. Przychodzą duże wiatraki, no i ten cały sprzęt będzie działał. Tutaj ja nie wiem, ile się suszy cebulę, nigdy tego nie robiłem, ale wyobrażam sobie, jak to będzie czuć. Także 120 ton cebuli będzie przygotowane tutaj. Materiał, który nie przerobiliśmy, został przeniesiony na inną halę, także dlatego mamy dużo tutaj do roboty. Kartonów poprzygotowywane do wysyłki. Tutaj kolejne rzeczy. Ja się dalej zastanawiam, to jest dla mnie, kto wydaje... U nas dobrze, jak w Fordonie, to pamiętam, w Bydgoszczy jest taka dzielnica Fordon, czy no każda dzielnica pewnie w jakimś mieście, gdzie na obrzeżach mieszka, jest tego multum, kwiatków rośnie, przecież to można samemu sobie wysuszyć, wydawać pieniądze na to, euro i to nie jedno. Także okej, zobaczmy, jak to będzie nasza wycieczka dzisiaj z młodymi. No i dobra, to my jesteśmy z młodymi, a to jest fajna instytucja, wam powiem. To jest ta instytucja, która szuka mniej więcej, między innymi tego rosyjskiego prezydenta i tego gościa od małoczapeczkowców, co tam jest też poszukiwany przez Trybunał Międzynarodowy. No to właśnie jest ta instytucja. I gdzie ten był teraz rosyjski? W Mongolii. No i Mongolia jakoś chyba nie zadziałała. A my z młodzieżą jesteśmy już w Hadze. No i tak sobie jedziemy pokazać młodym, jak wygląda Haga. Tu jeszcze byliście? W Hadze? Jeszcze nie. No to będą pierwszy raz. To będziecie.
Ping. No i już jesteśmy. Jesteśmy w Scheveningen. Idziemy młodym pokazać właśnie, bo już to widzieliście w jednym z odcinków. Jesteśmy tutaj przy tym wielkim kole i na tym bulewar. Na tym pięknym deptaku. Także idziemy młodym pokazać. A co, niech mają coś tam. Przyjechali popracować, to też mogą trochę mieć wakacji, prawda? Wow! Teraz tak mówię, aż mi się dobrze przeczytało, słuchajcie. Proszę bardzo, w języku polskim. Czym jest prąd wsteczny? Nie miałem okazji się tutaj spotkać z tym, ale spotkałem się z czymś takim na Bali, w oceanie. Powiem wam, żartów nie ma. Żartów nie ma z czymś takim. I ocean zawsze wygra. Taka jest prawda. Jak zaczniesz z nim walczyć, to zawsze wygra. No okej. My już na deptaku. Jest koło. No i dookoła plaże. Dzisiaj jest niedziela. Mnóstwo turystów. Okej. Idziemy dalej. Tada! Tam łowi pan. Przed chwilą udało mu się złowić. Nie wiem, czy to była makrela, czy to był śledź, no ale w każdym razie złowił rybkę, wyrzucił ją teraz z powrotem do morza. Dzisiaj fajna pogoda, bo nie ma też dużego wiatru, jest taka flauta, ciepło, także wyjątkowo jak nad Morze Północne. A my sobie tutaj siedzimy w pełnym komforcie. Za chwilę gdzieś ruszymy, może przejdziemy się promenadą. Mam nadzieję, że młodym się podoba. Podoba się? Bardzo się podoba, tak. Nie będziemy ich tam molestować kamerą, żeby się nie musieli denerwować, bo to oczywiście nie każdy jest przyzwyczajony. Także tak sobie spędzimy dzisiaj. Może pójdziemy coś zjeść. Nie?
Ja bym chciała frytki.
Myślę, że Kuba bardziej obstawia coś wypić. <laughs>
No to idziemy do browara też.
To pójdziemy tak, wypijemy sobie po holenderskim i co?
Do browara.
Właśnie żałuję, bo Kubie chciałem pokazać tutaj zazwyczaj jest, jak gdy jest mocny wiatr, to dużo jest kitesurfingu. Windsurfing jest, ale dużo kitesurfingu i pełno tych latawców. No dzisiaj wyjątkowo nie ma. Nie obrodziły, także trudno. Następną razą, jak to kiedyś mawiano.
Czekam na sztorm.
Tak. Jesteśmy w Hadze, jesteśmy tutaj w lokalu z młodymi. Zazwyczaj z toalety nie pokazuję miejsca, no bo to toaleta jak wiadomo, ale jest tutaj w tym lokalu jest fajna toaleta. Pokażę wam zaskoczenie, nie ma pisuarów, jest ściana, ale spójrzcie na komentarze, które są u góry. Idealnie wychodzą Jak ktoś zna język angielski, doskonale wychodzą w momencie, gdy ktoś po prostu <laughs> korzysta. No i co? No my jeszcze w Hadze, ale młodym było mało. Młodym było mało, to jest ich wina. No i zupełnie przypadkowo ruszamy do... A zobaczymy, zobaczymy. Także zmieniamy lokację. Jedziemy w inne miejsce. A tutaj jak ktoś kiedyś nazwał betonoza, no po prostu obudowali to wszystko, tą całą plażę, tę promenadę takimi blokami. Ech, no tragedia. Co robić? No i dojechaliśmy. Dojechaliśmy do Rotterdamu. No bo co się okazało? Okazało się, że młodzież jeszcze nigdy w życiu nie próbowała ramenu. Co ty, Natalia, na to?
Błąd.
Karygodne.
Karygodne. Shame on you.
Tak się nie godzi. Także szybciutko jedziemy nadrobić. Spróbujemy. Flixbus? To były chyba polskie busy, nie? Flixbus. Nie? Tak mi się zdaje jakoś. W każdym razie jedziemy na ramen. Widzowie już znają miejsce, bo tam akurat sprawdzony, do Chińczyka. A później spróbujemy sobie pojechać w jakieś nowe miejsce. Dla nas, dla nas, dla Natalii, no i dla młodych. Zobaczymy jeszcze, czy nam się gdzieś uda wyskoczyć. No bo godzina już jest taka, wam powiem, ale lepiej po południu pojeździć trochę po mieście niż luźnie troszeczkę jest, tak.
Luźniej, nie?
No dobra, no to my się teraz przemieszczamy. Mam nadzieję, że trafimy. Według planu tak powinno być, ok. No i jak powiedzieli, tak zrobiliśmy. Porwaliśmy młodych na ramen. O, proszę bardzo, Holandia z serem stoi. I my powinno gdzieś to być tutaj. Tak jest. Tada! Dużo ludzi, także zobaczymy, co tu się dzieje. No.
Jest całkowicie inny posmak, nie?
No dobrze, to my tutaj chwileczkę gadu gadu, bo Natalia zamówiła sobie zupę, ale nie jest to ramen.
Próbuj. Czekaj, cytryna idzie. Nie, to jest pho, zupa pho.
Jest to pho. Także za chwilę będzie Natalia dzielić się, sharingować z Wiktorią, bo Wiktoria nigdy nie próbowała, czy próbowała? Nie próbowała.
Dobra, czy mogę zbrudzić sosem sojowym?
Tak.
No nie sojowym, tylko fish sauce, sorry.
To jest rybny.
To jest sos rybny, także dziewczyny sobie tam robią, proszę bardzo.
Sorry, bo to jest kwintesencja.
To jest z wołowiną? Z wołowiną.
Ja. Aż się oplułam.
Nie.
Aż się oplułam. <laughs>
Po niemiecku mi tu będzie mówić.
Ja. Czekaj.
Ja tu wszystkich blokuję, uwaga. Kuba zamówił sobie co?
Chicken ramen.
Ramen chicken, tak.
I?
Dobra, słone mocno.
Słona mocno, dobra.
Słone mocno. Okej. A ja mam wołowego ramena.
Jeszcze pałeczki. Ale dawaj, no musisz się nauczyć.
I do Wiktorii też przychodzi, proszę bardzo, chicken.
Ja też właśnie, ja to się uczyłam na sushi, nie? Więc było trudniej. To jest smaczne.
Proszę bardzo.
Czekaj, poproszę, bo jeszcze jedno, bo ja nie
Masz swoje?
Yes. Can I get one more chopstick?
Chopstick.
Thank you.
Aha, bo teraz wszyscy nagle, Natalia tutaj molestuje młodych, że będą...
Teraz uczymy wszystkich. Będę zawsze molestowała, muszą umieć.
Tak, będziemy się uczyć wszyscy, znaczy no młodzi będą się uczyć patykami.
Muszą potrafić. Dobra, elegancko.
No. To.
I teraz tak.
Tak.
Pierwsze trzymasz tu,
A które? O.
Tak.
tym fakerem.
No ale czekaj.
Natalia uczy jakim palcem i
Opierasz na tym, na serdecznym. Fakerem trzymasz.
serdeczny, ale ten drugi nazywa go... <laughs> Okej, także...
Wskazującym poruszasz.
A my tutaj sobie zaczynamy jeść.
Oprzyj na kciuku i wskazującym ruszasz.
Także smaczności. No i dobra. Smakowało?
Smakowało!
Smakowało. Dziękujemy. Także wszyscy najedzeni. Podjedli. Thank you. Danke wel. Thank you. A teraz bye. Tu byliśmy pierwszy raz, bo w tamtym miejscu, co jedliśmy poprzednio z Natalią, to po prostu mnóstwo ludzi. A tutaj było akurat, także idziemy teraz coś wypić, bo dla młodych, młodzi nie narzekają, tylko mówią, że słonawe, no to trzeba by było czymś się przepić. To miejsce już znacie doskonale, ten plac przed tym budynkiem. Będziemy próbowali jeszcze się przedostać w inne miejsce, zobaczyć. Tak jak mówiliśmy, jesteśmy w Rotterdamie i na pewno jeszcze będziemy wiele razy, bo miasto robi wrażenie. Tutaj sobie spędzimy chwilę i spróbujemy się przedostać chyba w kierunku portu gdzieś, tak?
No tutaj będzie.
A my sobie usiądziemy tu. Penny.
No przejdźmy się chociaż po kawałek. No, przyjechaliśmy i zaraz na parking z powrotem i gdzie chcesz jechać? No moment, to trzeba się przejść.
Ale to nie jest powód, żeby robić awantury, co nie? <laughs>
O, to najlepiej. 5 minut i wychodzimy.
Tak jest, wychodzimy nie stać, zwiedzać do przodu. No dobra. Ja zawsze się zastanawiałem, po co takie rury wystawiają na zewnątrz. Może to miało być takie atrakcyjne, bo zazwyczaj to wszystkie takie rury się chowa, co nie? A oni takie zrobili ośrodek, że właśnie to wszystko wystawili na zewnątrz. No może ktoś to lubi. Młodzi z Natalią zwiedzają ten przybytek, ale to już znacie. O, tak jest. Ducati. Tak jest. A my za chwileczkę będziemy się przenosić, chociaż Natalia chce tutaj jeszcze coś pokazać młodym. Chce jechać gdzieś w rejonie rzeki. No tam sprawdzić nowe miejsce. Co tam się dzieje.
I mistrz zakręcenia. Siedzieliśmy sobie w miłym towarzystwie z bliźniakami. I co? I z wrażenia, tak sobie pogadaliśmy, <laughs> zapomnieliśmy kręcić.
Zapomniałem.
No po prostu sobie siedzieliśmy, rozmawialiśmy. Oczywiście nie wiedzieliśmy, gdzie jest parking, znaczy gdzie jest samochód na parkingu, też było poszukiwanie. Wracamy sobie teraz.
Dobrze, że Kuba, ten orientacja w terenie.
Kuba, orientacja w terenie, tak jest. Także...
<laughs>
No dobra, to teraz my spokojnie sobie teraz wracamy do nas na tą wioskę.
No, na wioskę.
Ale fajny rejon ten tutaj właśnie. My sobie siedzieliśmy tam w knajpce. Z fajnym wnętrzem. Dziewczyny były też pod wrażeniem. Ale wam powiem, że no ciężko by było tak wejść. To nie Azja, bo tutaj zaraz patrzą się. Zaraz patrzą się dziwnie. Jak człowiek wchodzi z kamerą.
Trzeba było nagrać.
Co, bo my tutaj na lewy pas. Sorry ciebie, pan Audi.
Masz pecha. <laughs> Ja.
Masz pecha.
Maciej za kierownicą w Holandii. Tragedia.
Jaka tragedia.
<laughs> Tragedia, nie?
Nie, nie demonizm. Niech się uczą.
Tragedia. Ja lepiej jeżdżę. <laughs>
Niech się uczą jeździć. Lecimy. O właśnie, tutaj jest fajny ten Riverside w Rotterdamie. Bardzo mi się podoba. A wam?
Ty, ale w ogóle jakie chmury.
Nie no, dzisiaj jest super pogoda, super wieczór. Także nam wyjazd chyba się udał. Jak młodzież?
Udał się. Tak jest, tak, tato.
Jest.
Jeee, tato, tato.
<laughs> Tak.
<laughs> Czy o, ja o czymś nie wiem?
Sztuczny.
<laughs>
Fajnie, fajnie dzisiaj. Ale co, jutro wracamy do...
Macieju, czy byś chciał coś powiedzieć?
Tak. Że właśnie kończy się nasza podróż. Mamy szczęście, bo zobaczcie
Właśnie zaraz będzie burza.
jak to w Holandii będzie wiać, będzie wiać, będzie burza. Mam nadzieję, że a my jutro będziemy, no tak, dobra.
Cały tydzień będzie lało.
Tak jest. A za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Mam nadzieję, że młodzieży się podobało.
Młodzieży? Tak! Dobrze, że ich nie widać. <laughs>
Dobrze.
Tak, dobrze, także jak się podobało, to ok.
Dobra.
Wam, widzowie drodzy, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Pozdrawiamy serdecznie rodzinę księżniczek. Pozdrawiamy Lili, pozdrawiamy Maję, pozdrawiamy Julię, tak, Kasię, Daniela, całą rodzinkę pozdrawiamy.
Lili, Maję, Julię, Kasię, Daniela, Wojtasa. Trzymaj się tam, niedługo będziemy w Bangkoku.
Tak, i Wojtka też pozdrawiamy z Bangkoku, także niech wam się darzy.
Buźka.
Do zobaczenia.